Elo, dzięki za nomination mister Jacob Falconowski. Goronca szesnastka Challenge dwa. Pamiętajcie, to jest dla beki, zbióreczka w opisie. Wezmę jeszcze łyka Ice Tea nie Muszyny. Dobra, lecimy. Nie pytają mnie o imię, każdy mnie zna. Szalony Dżanek, to przecież tutaj jestem ja. Nominował mnie ten, co łyżwy kocha. Mam nadzieję, że teraz nie strzeli focha. To nie problem, to szesnastka goronca. Jak jej posłuchasz, to stwierdzisz, że nawet wrząca. Mam w ręku tutaj dwa kabanosy. Ziomeczku, przelej chociaż trochę forsy. Uratuj tutaj kogoś życie i powstrzymuj również twoje tycie. Wszyscy tutaj reklamują klocki Lego. Duńczykom jednak chyba nic do tego. To wszystko napisałem tu w sześćsecie. Jesteśmy już w samej mecie. Zostały tylko osoby, które chciałbym usłyszeć. Przez siedem dwa H macie coś wymyśleć.
Wow, Sinatra.
No to leci. Pierwsza nomination. Shitposter Mateusz, wymyśl jakąś innovation. Drugi Michu z miasta Beatlesów. Proszę cię, nawiń trochę wersów. Łukasz, nie wyzywaj mnie w quizie. Możesz coś nawinąć nawet na remizie. Przydałoby się też kobiety nominować. Alicja z Suchej Góry, masz nad czym pracować. Dzięki wielkie. Siemano.